Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam i zrecenzuję produkt do pach. Jeżeli brzmi to dziwnie i chcecie się dowiedzieć, co z tego wyszło, to zapraszam do oglądania. Słuchajcie, od razu Wam na wstępie powiem, że na koniec będzie rozdanie, będzie konkurs, gdzie jedna osoba będzie mogła wygrać takie serum. Produkt, o którym będzie dzisiejszy film, jest z firmy Axilla i jest to serum oczyszczające do pach. Przyznam Wam szczerze, że nigdy wcześniej nie słyszałam o produkcie, który byłby typowo przeznaczony do pach, poza dezodorantami i tak dalej, i tak dalej. I początkowo byłam do tego produktu sceptycznie nastawiona, no bo wiecie, generalnie pachy to jest taki temat i pocenie się, taki trochę temat tabu i na te tematy się nie rozmawia. I ja później tak się zastanawiałam, no kurczę, no czego mam się wstydzić? Pachy ma każdy, dezodorantu przeważnie czy antyperspirantu używa każdy. No i warto się bardziej w ten temat zagłębić. Jeśli my na co dzień stosujemy takie silne kosmetyki hamujące te pocenie się, no to gdzieś te toksyny w jakimś stopniu wydaje mi się, że tutaj są kumulowane. Słuchajcie, powstały różne badania naukowe, które pokazują, że takie długotrwałe stosowanie różnych antyperspirantów i niedokładne oczyszczanie pach z tych produktów może mieć negatywny wpływ na organizm. Niektóre badania nawet pokazują, że może to się w jakimś stopniu przyczynić do powstawania raka. Ale wiecie, nie mam tutaj za zadania Was straszyć i tak dalej, bo sama korzystam codziennie z antyperspirantów i wiadomo, że teraz mamy takie czasy, tak wszystko pędzi i tak dalej, że musimy w kontakcie z innym człowiekiem dbać o higienę po to, żeby po prostu nie uprzykrzać innym ludziom życia. W odpowiedzi na to, żeby o te pachy jakby dbać w odpowiedni sposób, powstało właśnie te serum oczyszczające do pach. Jego składniki są w 100% bezpieczne, co potwierdzają to badania dermatologiczne. Na plus tego produktu wpływa to, że może być on stosowany już od trzeciego roku życia, a trzeci rok życia to wiecie, to są takie malutkie dzieciaczki, także ten skład rzeczywiście jest bezpieczny dla skóry. Ale słuchajcie, jeżeli mówimy o składzie, to warto się jemu przyjrzeć troszkę bliżej. I ja teraz nie będę analizowała, wiecie, całego składu i tak dalej, bo ja się na tym nie znam i na pewno są osoby, które bardziej są do tego wskazane. Ale jeżeli kogoś to interesuje i ktoś chciałby dalej się w temacie zagłębić, to to serum zawiera następujące składniki aktywne. Po pierwsze mamy węgiel aktywny. Jest to jeden z popularniejszych składników takich oczyszczających stosowanych w kosmetykach. Po drugie mamy olejek z drzewa herbacianego. Po trzecie alantoinę, ekstrakt z omanu wielkiego, ekstrakt z szałwi, ałun potasowy i olejek z mięty pieprzowej, który też jest bardzo dobrze wyczuwalny podczas stosowania produktu. Tutaj też na przebitce możecie dokładnie przyjrzeć się tym składnikom aktywnym. Dla kogo ten produkt będzie odpowiedni? Po pierwsze dla osób z wrażliwą skórą, czyli to są osoby, które odczuwają dyskomfort na przykład po depilacji, po wizycie u kosmetyczki, po codziennym depilowaniu pach w domu i wiecie, czujecie takie pieczenie, swędzenie, to dla Was ten kosmetyk jest odpowiedni. Po drugie, są to osoby, które na co dzień stosują dezodoranty, blokery, antyperspirant, czyli 99% osób oglądających ten film. I słuchajcie, nie wiem, czy tak macie, ale być może ktoś z Was odczuwa czasem dyskomfort, jak wyjdziecie spod prysznica, czy no może po kąpielinie, ale jak wyjdziecie spod prysznica i czujecie tak pod pachami może taką lepkość, jak wycieracie ręcznikiem, to znaczy, że Wasze pachy nie są do końca dobrze oczyszczone. Serum też jak najbardziej sprawdzi się u osób aktywnych fizycznie, u sportowców, no bo wiecie, takie osoby często, gęsto, kilka razy dziennie na przykład biorą prysznic po treningach i tak dalej i za każdym razem dokładają sobie tutaj ten dezodorant, także tym bardziej warto by było o te pachy zadbać. Produkt też jest oczywiście jak najbardziej wskazany do stosowania u osób, które chorują na nadpotliwość. Słuchajcie, jeśli ktoś tutaj z tych osób oglądających mnie choruje na tą nadpotliwość, cierpi na to, to słuchajcie, warto też poszukać przyczyny tego problemu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to słuchajcie, zbadajcie może sobie poziom hormonów albo spróbujcie z dietą. Może coś nie do końca, wiecie, tam gra i to jest po prostu taka reakcja obronna organizmu, żeby tych toksyn się pozbywać. Przygotowując się do tego filmu, dopiero zdałam sobie sprawę z tego, że skóra pod pachami jest delikatna i wiecie, na przykład w skórze twarzy poświęcamy bardzo dużo uwagi, dlatego że wiecie, jest ona wyeksponowana i tak dalej, jest po części jakby naszą wizytówką. Natomiast pachom no też poświęcamy uwagę, szczególnie kobiety, tym bardziej teraz te pachy są non-stop, wiecie, na ekspozycji, non-stop narażone na depilację i tak dalej. Bo ja na przykład używam maszynki, więc maszynka dzień w dzień jest w ruchu i to na pewno wpływa negatywnie na nasze pachy. I ja sobie dopiero zdałam sprawę z tego, jak zaczęłam się zagłębiać w temat i przygotowywać się do tego filmu, że no kurde, no trzeba by było jakoś o to inaczej zadbać i bardziej skupić się na tej czynności, tym bardziej, że jakby w ogóle wcześniej nie przywiązywałam jakiejś specjalnej uwagi do, wiecie, do mycia pach. No myłam sobie ręce, myłam sobie pachy i tyle. I nawet nie zwracałam uwagi na to, czy one w odpowiedni sposób są z tych dezodorantów, wszystkich antyperspirantów umyte. I warto też nadmienić, że ten produkt jest stosowany w gabinetach na przykład kosmetycznych jako taki środek łagodzący po różnych zabiegach stosowanych na pachy. To serum ma pojemność 200 ml i ja, słuchajcie, stosuję ten produkt przez blisko już 2 miesiące i ja nie wiem, czy ja zużyłam 1/5 tego opakowania. Także jest to na maksa wydajne. Tutaj plusem tego serum jest jego konsystencja, bo on, jak widzicie tutaj na przebitkach, jest taki dosyć lejący, ale też bardzo dobrze się pieni, także wystarczy Wam nawet niecała pompka na dłonie, rozcieracie to, wiecie, robi się piana, nakładacie to sobie na pachy i myjecie na przykład resztę ciała. Ja tutaj Wam pokazuję, jak stosuję ten produkt, akurat nie pod prysznicem, bo ja akurat prysznica w domu nie mam, mam wannę, więc ciężko by mi było to pokazać, bo jeśli chodzi o stosowanie tego produktu, to warto go sobie spienić, umyć sobie nim pachy, pozostawić na kilka minut, żeby to tutaj na te pachy zadziałało, żeby załagodziło nam jakieś wszelkie stany zapalne i tak dalej i dopiero później to zmyć. Więc jeśli na przykład nie chcecie tego wykonywać pod prysznicem, to możecie to zrobić tak, jak ja Wam tutaj pokazuję, już po wyjściu z prysznica nakładacie sobie to na pachy, żeby nie stać te kilka minut i żeby nie czekać specjalnie, wiecie, aż to tam zadziała, to na przykład możecie sobie umyć twarz, nałożyć sobie maseczkę w tym czasie i tak dalej i po tym czasie to spłukać. Jeśli jesteście zainteresowani tym produktem, to odsyłam Was na stronę producenta, odsyłam Was do sklepu, odsyłam Was do Instagrama, wszędzie macie linki na dole. Także słuchajcie, przejdziemy do podsumowania tego produktu. I ja jestem bardzo zadowolona ze stosowania jego, przede wszystkim dlatego, że zaczęłam świadomie dbać o skórę pod pachami. Wcześniej to było bardzo nieświadome i dopiero jak zbierałam informacje do tego filmu, zdałam sobie sprawę z tego, że ta skóra pod pachami jest rzeczywiście wrażliwa i rzeczywiście jest bardzo ważne, żeby dobrze ją oczyścić, dlatego że stosujemy silne kosmetyki po to, żeby ten pot zahamować, także tym bardziej teraz świadomie korzystam z wszelkich takich produktów dedykowanych pod pachy. Jestem też zadowolona z tego, że rozjaśniła mi się ta okolica pod pachami i po prostu te pachy wyglądają ładniej, wyglądają bardziej estetycznie, te gruczoły się zmniejszyły i dzięki temu też, słuchajcie, wcześniej Wam tego nie powiedziałam, wolniej jakby mi odrastają włoski, bo one jakby wcześniej, wiecie, jak jest gruczoł i ten gruczoł był taki wypukły, to ten włos jakoś jakby z niego łatwiej wychodził, a teraz te gruczoły się zmniejszyły i te włosy tak nie wychodzą w taki łatwy sposób, przynajmniej ja to w taki sposób zaobserwowałam. Dlaczego też warto o te pachy zadbać? Dlatego, że teraz idzie lato, przez to stosujemy większą ilość, wiecie, tych produktów, bardziej się skupiamy na tym, żeby ten pot zahamować. A oprócz tego też te pachy, wiecie, mamy cały czas jakby na ekspozycji, nosimy jakieś sukienki, bluzki na ramionczkach i tak dalej. Mówię tutaj o kobietach, chociaż może mężczyźni też noszą. To warto też o te pachy w szczególny sposób zadbać. Także to chyba będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten film, co chciałam Wam przekazać. Jeżeli jesteście bardziej zainteresowani tym tematem, jeżeli zainteresował Was ten produkt, to odsyłam Was tutaj do mojego opisu. Tam macie linka do strony, linka do Instagrama, do sklepu. Jeżeli macie ochotę kupić ten produkt, zajrzyjcie sobie tam, poczytajcie sobie. Tam jest szereg artykułów, które mówią o tym, dlaczego warto dbać o pachy, Bardziej niż robimy to do tej pory. Zostawcie łapkę do góry, jeżeli film Wam się podobał oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie widzieć więcej filmów z moją osobą. Zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, linka znajdziecie na dole w opisie. A teraz słuchajcie, przechodzimy do naszego rozdania i jeżeli chcecie wygrać ten oto produkt, to zostawcie łapkę do góry pod tym filmem i zostawcie komentarz, w jaki sposób Wy dbacie o swoje pachy i czy Waszym zdaniem po obejrzeniu tego filmu istotne jest to, aby zacząć bardziej szczególnie dbać o tą skórę pod pachami. Ja wybiorę jedną osobę z komentarzy, której podaruję to serum i czas na pisanie komentarzy to 3 tygodnie. Po 3 tygodniach od opublikowania filmu wybiorę osobę, która wygra to serum. I ja tej osobie podpiszę się pod komentarzem, ale słuchajcie, może żeby było prościej, to zostawiajcie też swoje nazwy do Waszych Instagramów, bo wydaje mi się, że przez Instagrama najszybciej się skontaktujemy, także zostawcie też swoją nazwę na Instagramie, żeby mogła się z Wami skontaktować i wysłać Wam to serum. A to będzie wszystko w tym filmie. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!